Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiejszy dzień zacząłem od odebrania matek, które się wygryzły. Szybciutko spakowałem to w krateczki, w kartoniki i lecę z tym na pocztę, żeby jak najszybciej to nadać. Jestem już z powrotem na pasieczysku. Przesyłki ponadawane i czas tutaj zalokówkować kolejne mateczniki. Dzisiaj jest 9. dzień, więc tutaj już powinny być mateczniki pod zasklepem, ale to za chwilę sprawdzimy. To jest starter zrobiony. Pakowane tutaj było mnóstwo czerwiu na wygryzieniu, żeby było dużo młodej pszczoły. Mało tego, tu jest pełniutka nadstawka miodu przyniesione przez te pszczółki. A może Wam pokażę nawet. O, zobaczcie, no już tu nawet to trzeba wszystko zabrać. Może wyjmę tutaj którąś ramkę, przy okazji Wam pokażę, co one tutaj naprzynosiły. Przy okazji sprawdzę, czy tutaj jest miodek właśnie do zabrania. Sorry za ręce, ale w pomidorach robiłem. Tak sobie przebarwiłem, że domyć nie można. O, kochani, wszystko tutaj jest. Może nie do końca tam jest jeszcze posklepione, ale ta rameczka jest przepiękna i tutaj mamy czyściusieńką akację. Dzisiaj w ogóle zapowiadają potężne burze, gradobicie. Nie wiem, mam nadzieję, że mnie tutaj ominie. Sporo pomidorów mam wysadzone do gruntu. To teraz pookrywać to by było przerąbane. Kijek trzymam w ręce, a mogę przecież to odstawić, żeby się nagrywało. O, super widać. I tutaj w tej rodzinie jest ramka. Ciężki. W tej rodzinie jest ramka z matecznikami. Jest ona tutaj. Zaraz zobaczymy, czy jest do zalokówkowania, czy nie. Trochę zrobić miejsca, żeby nie uszkodzić mateczników. I tutaj mamy, co my tu mamy? Eskę mamy tutaj. Tu mamy eskę. Bardzo fajna pszczoła. Zobaczmy, ile tutaj jest. Też tu będzie widać. O, jest.
Delikatnie odmiotę. O, tu zaczynają nadbudowę robić. Także czas tutaj widzę, że tak. Tu są zasklepione. Są dwa takie mniejsze maluszki, ale ja je zostawię, nie będę ich zrywał. I tutaj mamy, co my tu mamy na dole? O, tutaj niedomknięte są do końca. Górna listwa jest cała i tutaj jeden i tutaj jest drugi, też tutaj nie ma, coś się stało, zamarła pewnie, zamarła pewnie larwa. Zdarza się. Także, a to zabiorę, żeby nie budowały niepotrzebnie. I to ostatnie również. Założę sobie lokóweczki, ale tym nie będę Was przynudzał. Za chwilę przejdę do odkładu, który wcześniej Wam pokazałem. Tam było ślizgnięcie w czasie. Materiał był nagrany, ale nie opublikowany. A tutaj już powinna być matka unasienniona i za chwilę podejdę Wam pokażę. A tymczasem pauza. Te mateczniki, które mogłem zabezpieczyć lokówką, to zabezpieczyłem, resztę zrobię jutro. A te już są bezpieczne, nie będą tutaj nadbudowywać. Później trzeba ścinać, bo się nie mieści a w lokóweczkę. I tylko problem, bo można wtedy uszkodzić taki matecznik. I tutaj jest właśnie ten odkład. Tak jak napisałem na ramce, to mam na karteczce, jest to matka z matecznika SK i było to 5 maja. Zobaczmy, co tutaj u nich słychać. Czy mateczka się obleciała, unasienniła? Zaraz to stwierdzimy, czy w ogóle jest tutaj matka obecna, ale nie słychać objawów bezmateczności, także liczę na to, że tu jest wszystko w porządku.
Tutaj już czerwiu sporo czerw musiał się z tej ramki wygryźć, bo tej pszczoły tutaj się sporo zwiększyło. I sobie tutaj spokojnie. I to jest ta ramka z tą pierzgą, o której mówiłem, to dolały tutaj troszeczkę miodku akacjowego. Jest tu matka nieoznakowana, więc trzeba troszeczkę będzie cierpliwości, żeby ją tutaj znaleźć. Chyba że fuksem akurat trafi się w oczy, ale ramka ciężka. No, ramka pełniutka pokarmu. Tu na niej nie ma matełki. Tu też zalały resztę. O, ale tu jest miejsce i są już tutaj jajeczka. I tu jest ta ramka, na której był matecznik. I najprawdopodobniej w ogóle to tutaj będzie, bo jest lekka, tu jest larwy, są podlane już tutaj grubo mleczkiem, więc ja tą ramkę Wam za chwilę pokażę, te komórki. Tylko może uda mi się tu namierzyć gdzieś matełkę. Udało mi się znaleźć tą mateczkę. Cofnąłem się wstecz, bo ją za pierwszym razem przegapiłem. Ona tutaj jest o, w tym miejscu dokładnie. Całą rękę tutaj mam <laughs> od miodu ulaną, od nakropu, bo kapie. Tutaj Wam pokażę jeszcze tą ramkę z tymi larwami podlanymi. Powinno być doskonale to wszystko widać. Spróbuję jakoś ją przytrzymać w jednej ręce. O, słuchajcie, teraz przepięknie tutaj widać. Na grubo podlane. Takie jeszcze małe wyjaśnienie odnośnie tego matecznika, skąd on się tam wziął w tej miodni. Ten matecznik został utworzony przez pszczoły na ramce, która była przeniesiona z rodni do miodni. I pszczółki tam odciągnęły sobie w miodni właśnie taki matecznik i z niego powstała właśnie ta matka. I tutaj, jak widzieliście, jest dużą, ładną matką. Pięknie tutaj zaczerwiła, także nic dodać, nic ująć. Za dziś dziękuję i do następnego.